Zdecydowanie wstąpienie do Unii Europejskiej było korzystne dla Polski i w bardzo wielu aspektach. Byliśmy mimo wszystko beneficjentem netto środków pomocowych. Dokonały się reformy strukturalne, instytucjonalne, które bez członkostwa w Unii Europejskiej, przypuszczam, by nie nastąpiły. Ponadto te programy, na które otrzymywaliśmy środki, one mimo wszystko były poddane analizie efektywności, stopie zwrotu i naprawdę na dobre, dobre projekty. Ja przypuszczam, że jeżeli by była tylko taka kontrola krajowa, nadzór krajowy nad wydawaniem tych środków, one w większej części poszłyby na projekty, które nie przynoszą takiej stopy zwrotu. Wiadomo, częściowo środki unijne poszły na projekty, na projekty nie tylko inwestycyjne, no to chociażby rolnictwo, ale rolnictwo też w Polsce się bardzo rozwinęło, ale część dopłat można traktować jako, szczególnie do tych małych gospodarstw rolnych, jako pewien aspekt socjalny i wyrównania poziomu dochodów, a nie ten czynnik inwestycyjny, ale bilans korzyści i kosztów jest zdecydowanie, zdecydowanie pozytywny. Na pewno w tym miejscu byśmy nie byli, w którym dzisiaj jesteśmy. Ale pieniądze, fundusze to jedno, ale reformy strukturalne, reformy instytucjonalne w różnych aspektach, one by się nie odbyły w takim tempie, gdybyśmy nie byli członkiem Unii Europejskiej.